No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3, 3v3, ze mną Edvin
Ty czekaj, bo oni będą Witam.
oraz Dreamer.
Witam.
No to idziemy pod obronę Rusha, czyli
Co by Co by zrobić?
to, co lubię.
Co socinki lubią najbardziej.
Dokładnie.
Czy powiem tak, uważajcie na zabudowę, to po pierwsze, po drugie musi być wcześniej scout.
Mhm.
Po trzecie...
Dobra. Będzie dobrze.
No nie wiem, co po trzecie. A, po trzecie trzeba zmasować dużo bardzo jednostek na początku. A potem normalnie.
Jakim hero zagra Gerappa na Mrocznym Krasnalu?
No pod kamienne.
Imperialnym pogromcą demonów.
Nie, pod kamienne zagra. Znaczy ja bym zagrał, jakbym grał na jego miejscu pod kamienne.
Może dam zaciekłość na hero do walki.
Można. Niestety usunęli to z zasad. Nie, oni już zrobili hero, to on chyba nie zrobił pod kamienne. Może oni normalnie grają, ale nie chcę mi się wierzyć, że nie wpadli na to, żeby raszować. To by znaczyło, że Artur już naprawdę jest nie w formie. Przecież rush to jest tak free win dla nich. W sensie ciężko będzie obronić takiego. Mają 3 rasy do raszowania dobre. Cinek, zrób budynki do szamanów, a u kogoś... To jest dobre.
Dobra.
W sensie weź to pod uwagę, że nie mogą cię raszować. Możesz tak zrobić? O Boże.
Ja będę kamienia potrzebował od elfa.
A czemu? A budujesz kwazytami? Nie. Dobrze, dobrze.
To mi nic nie da. I tak nie ma surowców, żeby za dużo budować.
Da. Chodzi o czas. Ja zagram full pod kryształ, pod wysyłanie wam.
My na te maszyny też coś potrzebujemy.
My orka mamy na maszyny niestety. Na maszyny, na demony. Nie mogłem zagrać w ochronę, bo muszę mieć surowce, żeby early wybronić. Nie ma łatwo.
Dobra.
Zabudowę robimy taką przed wieżami, czy...
Taką, żeby ci nie przejął. Czy to jest dobra odpowiedź?
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Ło. Prawie się w pomnik wpieprzyłem.
Dobra, co my macie zaraz? Cinek, rzuć krychy.
400.
Dziękuję.
Albo 500 masz.
200.
To kamienia, Cinek. Dreamer, tobie akurat nie dam kamienia. Ale znaczy dam ci, ale jeszcze nie teraz.
Dzięki.
<laughs> O, w sensie najpierw muszą mi się tiery postawić. Jak mi się postawią tiery, to też ci dam kamienia.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
No, Artur już przejmuje. Dobra, jakiego Artur ma hero? 30 kupiec zagrał, co?
Rush na jem... Nie.
Nie, 30 kupiec.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
A, nie, bo on mówił, że testuje jakieś nowe zjebane buildy. No i Drake'a szkielet oczywiście przeżył na 1 HP.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Kurde, za dużo dałem kamienia.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Badania zakończone.
Dobra, mówię, wcześniej jest to bardzo istotne, żeby było wcześniej info.
Mhm.
Gdziekolwiek ten wjazd miałby się nie odbyć, to jest istotne, żebyśmy wcześniej wiedzieli zawczasu.
Masz nowe jednostki zostały zaatakowane.
Jakieś impy.
Impy?
4.
No impów to akurat nie czaję.
Mnie tu wypchnął.
Kamienne u góry.
Tak podejrzewam.
Imperialny druciarz 16 kamień.
No to jakiś taki krzyw, koślawy rasz kamiennych pójdzie. Nie no, ale to jest gardy, to useless. Ty, on mi... No hero mi chyba leci tymi impami. Nie, metal mi chce zniszczyć.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, zaraz potraci te impy.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotowa do ataku.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Ty no zdążył to rozwalić? No jakim cudem? A nie, no hero mi poleciał.
Wyjebane. Nawet nie driftuje.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, runa do mistyków się robi. Moje budowle, tak? Artur mi przejmuje.
Niszczy mi złoto.
Zostały zaatakowane.
No, ale co, są te kamienne?
Było parę tylko u góry, a teraz nie widzę, żeby tam było, ale wyślę tam głębiej coś.
Wyślę na zwiada.
Czyli normalnie grają, chcecie mi powiedzieć? No co tu się stało?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Boże, co za zdołnione ogniki.
Zmory u góry i kamienne, i parę kamiennych. Tak, raszują górę, zmory przyszły.
Tu nic nie ma.
Górę, górę, dobra. To cofamy, góra, góra, no są góra hero jest, cofamy, góra, góra rush jest.
Ile? Idę.
Wysyłam ci, Cinek, wojsko.
Katapulta mi jedna wyjdzie. Tak, i kawaleria dojechała.
Masz nowe jednostki.
No czyli góra, no.
Idę, idę.
Dobra, wypełnię wieżę.
Wszystko wysyłam, co mam. Wypełnij koniecznie wieżę, wypełnij też te wieże z tyłu. Ewentualnie mogą we mnie skręcić, ale mi się nie chce wierzyć. Ty, tu jakieś impy są po drodze, niszczą.
Wchodzą, wchodzą.
Dobra.
Będzie przejmował.
No to zrobiłeś tak, żeby ci nie przejął? Czy niezbyt? Dobra. Problem jest taki, że jeszcze kurde nie mam mistyków.
Ale by był wlot Mendo.
Dobra, dopiero runa się zrobiła do mistyków.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Moje oddziały, tak? Ty, on mi ognika zabił. Dobra, broń. Ej, cofaj te skaraby, bo one ci lecą do przodu. Cofaj je pod wieżę, Cinka. Cofaj pod wieżę, zmory ci je wybijają. Dreamer.
Zostały zaatakowane.
Metalu bardzo potrzebuję, bo mi nie wychodzą wilczych.
Ciężko jest, no. Dobra, 500 ci dam, ale chciałem sobie zostawić.
Nie mam metalu.
Czyli myślałem o tym, żeby sobie to zostawić. Możesz też tym rojem w międzyczasie odbić dół, bo on tam nie będzie nic miał. W sensie jakimiś gówno unitami jakbyś miał.
Zmora zbugowana.
To napisz.
Już, dobra, padła.
Czyli nie była zbugowana. Dobra, wybroniliśmy rush. Teraz trzeba by się skupić na odbiciu. Dobra, Dreamer, już cofaj dół.
Dosyłają łuski do przodu.
Cofaj. Łuski do przodu. Cofaj, wypełnij tę wieżę w bazie, Cinek, tą z tyłu. Nie, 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 w sensie nie przebiją się.
Twoje oddziały zostały
Bij tymi ognikami.
Biję. Cofaj pod wieżę, pod wieżę, pod wieżę, wypełnij wieżę, już szamani by się przydali. Mam już mistyków, ale jeszcze nie mają many. Kurde, nie mam kryształu. W sensie, jak macie krychy, to rzućcie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Masz krychy.
Rzucaj, ziom. Dziękować. Nie no, chyba się nie przebiją. Chyba listę wyje. Kurwa, logniki mi padły, no. Ech. Źle tu pograłem. Ale dzięki za tą krychę.
Tu mi zmory przysłał, jest lipa.
Jest lipa, bo na te zmory nic nie ma. No to już muszą być te skorpioczłeki. Są tymi zmorami, to w ogóle może tu we mnie wjechać.
Dalej atakują.
Naprawdę? To cofka. Nie no, już nie mogą atakować. Dobra. Już zobaczył mistyków, już będą się cykać.
Ale dołu też nie ma, nie ma tych.
No nie, teraz odbijamy linię. Teraz się skupiamy na odbiciu linii. Odcinek teraz już przydałby się, żeby ci wyszła jakaś armia. Kurde, nie stać mnie na święte słowo i na coś jeszcze chciałem kliknąć.
Budowlę do dyspozycji.
A, już wiem, co chciałem kliknąć. To chciałem kliknąć. Dreamer, idę ci zrobić święte.
Te trzy kliknąłem dopiero.
Metalu nie mam najbardziej.
Ja mogę kamienia wysłać.
Ja niedługo będę krychę wysyłał, także chłopaki, stakować mi się i złota bym przyjął strasznie.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Cinek, złoto masz?
Ja mam bardzo mało wszystkiego, bo mnie atakowali.
Ale co to zmienia? Ty, Dreamer, dobra robota na górze. Bardzo dobra robota. W sensie, że zniszczyłeś te kopalnie, o to mi chodzi.
No tak, tak. Myślałem właśnie, żeby to dokończyć tam.
Kurde, nie mam w ogóle golda.
Naprawdę bym przyjął. Mogę dać kamień. 500 kamienia dla rojacza.
Mogę dać krychę. Chcesz?
Nie, nie, ja już mam krychę. Krychę to ja już mogę dać.
Zniszczona u góry. Dobra.
Bardzo spoko to jest.
Te 4 kliknąłem.
Teraz trzeba odbić jakoś ten kontrolę i to jak najszybciej. Ja bym te 5 też musiał, ale...
Stawiaj to święte.
Nie, nie stawia się, będzie nie mam złota.
O.
Jest tragedia ze złotem. Dobra, Cinek, odbijamy górę?
U mnie
Czemu tak się nie zabudowałeś jeszcze?
No bo <clears throat> nie wiedziałem czym.
Dobrze. Ej, rzućcie złoto, bo handlu nie mam. A
200, 300.
100.
zanim dojdę do limitu, to...
100 masz.
Nie no, nie będziemy stać.
Salamandry ma jakieś głupie.
Możemy górę sprawdzić, co jest i odbić.
Możemy, powinniśmy. Ja tu mam dawaj, mam tu mantykry.
Badania zakończone.
Ja nagle, kurde,
Za dużo mają armię. Maszyny zestakowane.
Nie no, za dużą to nie. Pato.
Tam tylko jedna kopalnia. Patrzcie, co jest u góry.
Zmory i jakieś gówno. Weź tego baski, wyślij przed moimi mistykami. Wyślij go baski przed moimi mistykami. Widzisz moich mistyków?
Mhm.
Wyślij przed nimi go baski. Poczekaj. Teraz, teraz, teraz. Teraz wysyłaj. Teraz wysyłaj. Dawaj, no ale czemu ty tego nie odbijasz, że im wyzerowałem wszystkie kamienne? Wjeżdżaj w te maszyny, to się rozjeżdża i góra kontrola jest nasza, easy. Na dół już coś podsyłam. Tylko na dół, kurde, nie mam nic za bardzo.
Artur dosyła kawalerię. Cofamy?
No nie wiem. Ja nie mam many w sumie. No szamanów.
I miecze mają.
Szamanów byś musiał mieć.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Ja już nie cofnę tych mistyków, ziom.
Szamanów mam 4.
No nie pada mu ta kawaleria. Jest przypał, bo on pewnie morale będzie stakował.
Krychę bym potrzebował.
No oczywiście.
Na szamanów. U góry będą we mnie wjeżdżać. Jadą maszyny.
Dosyłam. Potrzebuję, kurde, te piątki. Też nie mam kryształu. The fuck?
Przejął sobie, kurde, znowu tam.
No góra
Jakim prawem ja nie mam?
Krychy masz.
będzie wjazd zaraz.
Dreamer, już bym ci słał krychę na kapłanów i ten jakbyś miał.
Demony. Kurw.
Demony są, tak?
Tak, a ja dopiero robię... Przebudowuję gniazda.
Dobra, to ja do Cinka wysyłam, wojo. Ej, no ale Cinek, tym workiem byś coś musiał zmasować i no. W sumie oni nie mają góry, ale...
Więcej ogrów muszę zacząć robić, żeby w te maszyny wjeżdżać.
Znowu nie mam gold.
Przesuń tych mistyków, bo nie mogę wypełnić wieży.
To znaczy, że są dobrze ustawieni. Zaraz będą muny. Tylko z munami jest ten problem, że... Z munami jest trochę issue. Problem jest taki, że już na maszyny bym coś zaczął robić.
Masz zbyt wielu ludzi.
Jakieś demony mnie ten... Niszczą mi surki przed bazą. Może lodowe panny zamiast tych mistyków?
No lodowe pany najlepsze na demony.
A jaka runa jest do nich potrzebna?
Do czarodziei tam.
Nie no, mam runę do mistyków.
Trzecia.
Dawaj dół odbijamy z moimi mistykami, bo on może nie mieć harpii.
Dobra.
Na górze by się przydało, też są jakieś demony są na górze. Idę się wyjebać mistykami na górze.
To chodź.
Wykasowałem. Ty kurwa nie padły mu te demony od kręgów, the fuck?
Chodź, idziemy, zniszczymy mu tutaj.
Dawaj. Niż dół, albo przejmuj. Cinek, ale kurde no.
No.
Ale Cinek, no.
Jest źle, no ale jak ja nie mogę wyjść z bazy, bo mnie tam stoją w kaplicach maszyny, to co ja mam ci zrobić?
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
No, armii.
Atakują, góra wchodzą.
Masz zbyt wielu ludzi.
Góra wchodzą.
To bronimy się. Jak wchodzą? Kogo, w ciebie?
Ruszyli się, tak.
Stary, no jakąkolwiek armię.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
No będą dojadą cię maszynami, bo nie masz czym wyjść. Nie masz armii. Żadnej sensownej.
To możemy, spróbujmy w dół wjechać.
Spróbujmy. No to jest kurde 5 goblinów przez 15 minut gry. No dobra, przez pół godziny. Jakieś olbrzymy na przykład, czy coś. No dawaj, wjeżdżamy w niego na tym dole. Harpia leci, harpia leci. Wjeżdżamy w niego na dole. Dawaj, od razu.
Kurde, ale ci mistycy gówno biją.
Masz zbyt wielu, wielu ludzi.
Nie wiem, co ja mam na maszyny ci robić wysokim. Ty kontrujesz maszyny.
Wije stoją u mnie w bazie, mogą w maszyny wlecieć.
Mogą. Ale tych maszyn jest trochę dużo. Ja pierdolę, tych maszyn jest bardzo dużo. Nie, nie podlecą do tych świdrów. Dla te świdry to by trzeba czegoś, co kasuje maszyny.
Ja, nic nie zrobiły te szamany, bo to odporne na...
Wiem, wiedziałem. Nie, bo nie trafiłeś piorunami. Mamy ssanie już?
Nie.
A jak dół? A, wybronił się.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jakimś gównem.
No ale zaraz zbiorę armię i jeszcze raz spróbuję.
Nawet do... A przejąłeś dół?
Nie mam jak podejść do tych maszyn.
No ty grasz hukiem.
Robię ssanie.
Jak ty nie masz, no to ja tym bardziej. Robię te wiwerny, ale to nie da rady. Co, on wielostrzałem tego nie wykasuje.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tam nic nie ma. Ja tam spróbuję zebrać armię i wjechać znowu.
Wchodzą znów góra.
Artur coś tu pedali. Trzeba bić na innej linii w sumie. Dobra, walić tą górę i tak tam nic nie zrobię. Albo dobra, idę im od pleców.
Anioły wylatują we mnie, GG.
No to cóż, a masz jakieś pioruny na przykład?
Nie.
Nie masz. No tak myślałem.
Budowle zostały zaatakowane. Oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, obsrał się. Zrobiłem im plecy. Ale co...
Niszczą mi bazę.
Wiem.
Wnętrze bazy.
To dobrze. To patrz to, co ja mam, kurwa, wielostrzał na balisty puszczać? Ale to było potężne. Dobra, wypierdalam mu budynki do maszyn.
Nie mam już bazy, bo anioły są w głębi.
To dobrze, że masz jakieś pioruny.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Została zaatakowana.
Dobrze wiedzieć.
No ja zniszczyłem jedną wieżę mu na dole. Ale się wybronił.
Mamy już ssanie?
Nie. Robi się.
A kapłanów możesz robić?
Nie.
No nie wyjaśniłem mu tych wszystkich budynków. Zapchał mnie. Ty, ale tu jeszcze można kontrę puścić, moment. W te maszyny zjebane, bo on tam źle zagrał.
Twoja baza została zaatakowana.
Górę ma całą wypełnioną, nie, no ja pierdolę.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Tak, potężna armia moja idzie na maszyny. Lodowe panny, muny i mantykory. Obawiam się, że to była najlepsza, jaką mogłem zrobić.
Twoja baza została zaatakowana.
Ale zielony nie tego. Ma presję, więc
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
musicie tam wytrzymać.
Ale co ja ci tu zrobię?
Góry już nie ma.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Same maszyny. Cinek się wyjebał, nie miał armii w ogóle.
Pokazać ci moje kurzajki.
Nie wiem, idę w demona atakować. Wyjebane mam w te maszyny i tak nic na nie nie zrobię.
Dobra, ja tu nic nie zrobię, bo ma anioły.
Na moralach jeszcze.
Na moralach.
Dobra, GG, można wyjść chyba. Jakieś smoki może. No powiem tak, to było śmieszne.
Twoje oddziały zostały Nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Cinek, poszedłeś w ogry, tak?
Twoje budowle
Ile ich wyszło?
Ja we wszystko poszedłem. Goblinki, wodzowie, ogry. Przypominam, że Rasza broniłem. Trzech. Więc raczej miałem zaburzony rozwój, rozjebane budynki i mało wszystkiego.
No... No nie, no. Nie, nie było Rusha przecież.
Jak to kawaleria, kamienne i zmory. To nie był rush?
Nie.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Czy był Rush, no ale to nie miałeś armii, nie? W ogóle.
Nie, jak to miałem katapultę, gobaski wilczych i wodzów.
No. No dobrze.
Bo nie grałem pod szamanów.
Nie grałeś pod jednostki chyba.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Właśnie pod jednostki.
Się tam nie brakowało szamanów, tylko tam brakowało ogrów, trolli.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Takich jednostek tam brakowało. Szamani to by tam nic nie zrobili.
Dół uważaj.
Co jest na dole? To dawaj, bijemy się, nie wiem.
No anioły same robi, nie?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
No 6, 3 na 2, no to...
Muny tracisz u góry 3, 4.
Bo na pewno nimi podejdę do maszyn.
No wysoki jest kontrowany przez maszyny, rój też.
O kurwa. No tak, a ork nie. Jezu, no kurwa, teraz mnie będzie zapychał po prostu tymi maszynami. Nic na to nie zrobię.
Dobra, mam ssanie, ślij mi.
No wysyłam. Kapłanów też musisz zmasować.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Sanie nam nic kurde nie da, bo oni mają przywołane bazy.
A masz kamień?
Mam 500.
To daj.
Dałem. No aniołami już pedali. Nie no kurwa, poszedł se w anioły na moralach, bo mieli free rozwój, bo kurwa kiszenie w bazie się to zawsze się tak kończy. No.
WBC mi się skraszowało.
No to dobrze, przynajmniej nam to oszczędzi tej porażki żenującej.
Znaczy nie no, jak na moje to już przegraliście, ale nie.
Nie, załóżmy, że mieliśmy rasy do lejta.
Maszyny od góry idą.
I demony.
Podeślij Dreamer.
Czemu ja mam tak mało metalu? Idę, idę.
Dobra, maszyny mnie wyjebały. Kurwa, maszyny same. Żenujące.
Anioły wlatują od dolnej strony.
A, bot we mnie teraz wlatuje, tak?
O nie, leczą się te anioły, tak jakby gracz sterował.
No, czyli Artur troluje, tak?
Nie wywaliło go, przecież nie pokazywało, że niebieski opuścił.
Właśnie, tak by był ten. Przecież się do tego kurwa podejść, gówna nie da, jeszcze mnie wyssali harpiami.
Patrz, no anioły się tak fokusują na wieży?
Fokusują mi się anioły na wieży?
No. Na dolnej i zniszczyły ci.
Nie, no to jest bot.
Dobra, wychodzimy.
No powiem tak, żenująca gra, no co mogę powiedzieć.
No smutno.
No smutno, kurwa, raz były bronią.
No nie wiem. No też nie zagrałem najlepiej, ale...
Było wypychać to, kurwa, tam by rozjechały im się totalnie te maszyny, to Cinek żeś stał wtedy.